Audi. Widzimy, jaki tu jest problem. Z daleka już. Słuchajcie, w lampie mamy wodę. Trzeba to uszczelnić. Gdzieś była naprawiana. Właściciel mówi. Nie u mnie, ale ktoś to naprawiał. I coś tu poszło nie tak. Sprawdzimy dlaczego. Odpalimy, zobaczymy, czy wszystkie funkcje działają, bo często w takich przypadkach no, dochodzi do uszkodzenia różnych elementów. Mam nadzieję, że tu będziemy widzieć sobie na płocie, czy lampa się rusza, czy nie, bo powinna wykonać test po uruchomieniu.
Wspaniałe to było wieczornie. Ciekawe, jak ułoży się ta lista przebojów dzisiaj. 12 2 miliona, dopiszcie 3, 3.
Nie widziałem, żeby się ruszały.
Cyfry są normalnie od 0. I potem się ułoży lista przebojów. 33 godziny to będzie 12.
O tak. Teraz poszła góra, dół. Ładnie to się zgadza. Poziomują się lampy. Lampa już we warsztacie, już jest zdemontowana. No, widzimy tam wodę w środku. Co tutaj się rzuca w oczy z zewnątrz, że ten klosz tutaj, no sporo tu brakuje, żeby on się ładnie zszedł, prawda? Tutaj no, pół centymetra ponad brakuje, żeby ta lampa była dobrze złożona. Ale zaraz zrobimy test szczelności, sprawdzimy, którędy ta woda się tam dostaje. A tak myślę, że tu zobaczymy, czy się mylę. Tutaj oprócz tego wadliwego sklejenia widzę też jakieś pęknięcia obudowy, które były spawane. Choć aby nie działać po omacku, no to ja zawsze robię test szczelności, żeby sprawdzić, którędy woda się dostaje, gdzie jest nieszczelność w lampie. Wiadomo, lampa sama w sobie nie jest hermetyczna i jest system odpowietrzników i czasami jest cyrkulacja powietrza zaburzona, ale czasami są jakieś duże pęknięcia, jakieś nieszczelności. Wystarczy środek do sprawdzania, nie wiem, nieszczelności w klimatyzacji na przykład. Mydło w płynie. Ja dzisiaj użyję zwykłego płynu do szyb. I za pomocą tego sobie ustalimy, gdzie mamy tutaj nieszczelność w lampie.
Tutaj sobie swobodnie, zobaczcie, woda leci na styku klosza i obudowy. No jej, to nie wszystko. Tutaj, o tutaj też. No, tu dmucha normalnie. To nie jest mały bąbelek, tylko normalnie. Widzicie przepływ powietrza. Także lampa jest kompletnie źle sklejona. Nie wiem, czy była w ogóle odtłuszczona, nałożony primer. Także tak naprawdę trzeba tą lampę rozebrać, oczyścić do zera i poprawnie skleić.